Trzeba uczciwie przyznać, że Mentzen już zanim dostał się do parlamentu, wprowadził nową jakość w polskiej polityce. Kiedyś politycy musieli robić tak zwane wiece wyborcze, kiełbasy wyborcze, czyli musieli inwestować swój kapitał, aby przekonać wyborców do swojej idei. Dzisiaj Mentzen wymyślił, że zrobi tak zwane piwo z Mentzenem, gdzie ludzie, których będzie indoktrynował, jeszcze będą płacić 15 zł za piwo, którym będą upijani, po czym będą indoktrynowani właśnie ideologią sprzedawaną przez Mentzena. Kiedyś polityk złapany na pijaństwie dostawał uszczerbku na swojej karierze. Dzisiaj Mentzen złapany na pijaństwie robi z tego swój kapitał wyborczy, pokazując młodym ludziom, że jest cool, że ma poczucie humoru i ogląda chłopaków z baraku. Kiedyś politycy właśnie robili różnego rodzaju wiece wyborcze, które no, były na poważnie i jeżeli zdarzało się, że na tych wiecach zostało nagrane jakaś wypowiedź polityka, która była później całkowicie sprzeczna z tym, co ten polityk prezentuje swoją osobą w parlamencie, to wykorzystywano takie wypowiedzi, przypominano temu politykowi, rozliczano go po prostu z tych wypowiedzi. Dzisiaj Mentzen z Bosakiem robią trasę kabaretową, która jest reklamowana jak trasa rock'n'rollowa. No i na tej trasie, jeżeli zdarzy im się powiedzieć coś, co jest nieetyczne, coś, co budzi kontrowersje, coś, co sprowadza się do tego, aby napuszczać jedną grupę społeczną na drugą, na przykład na Żydów, homoseksualistów, to taki Mentzen zawsze będzie mógł powiedzieć, że był nawalony do tego stopnia, że nic nie pamięta, bądź robił kabaret, więc nie ponosi za to odpowiedzialności, że go ktoś nie zrozumiał. Jest to bardzo sprytne, natomiast czy jest to moralne, uczciwe? Czy ta nowa jakość w polityce jest dla nas dobra? Wydaje mi się, że nie jest dobra również dla wyborców, potencjalnych wyborców Konfederacji. Uważam, że lepiej, jeżeli politykę będziemy traktować poważnie, jeżeli będzie ona się nam kojarzyć z czymś odpowiedzialnym, z czymś poważnym. Uważam, że od lat 90. mieliśmy już dosyć błaznów w polityce, aby przekonać się, że oni tak naprawdę nic nie wnoszą. I ja wiem, że politycy bardzo często nie dorastają do funkcji, jakie pełnią, natomiast polityka jest czymś równie odpowiedzialnym jak pilotowanie samolotu pełnego pasażerów. Nie wiem jak wy, ja bym nie chciał wejść do samolotu, który jest pilotowany przez komika. Pozdrawiam.